Witajcie znowu na tym kanale, który nagrywa najbardziej regularnie na całym polskim YouTubie. Dzisiaj będę robił wodorotlenek miedzi 2. I po co go robię? Jako prekursor do innych soli miedzi oraz do odczynnika Schweizera, który jest bardzo ciekawy według mnie. Więc teraz zacznę. Będzie do tego potrzebny pięciowodny siarczan miedzi, woda destylowana, jakiś wodorotlenek sodu, potasu, no i amoniak, tak no najlepiej powyżej 20%. Zacznę od odmierzenia 50 gramów pięciowodnego siarczanu miedzi. Oczywiście siarczanu miedzi 2. No, jest ok. Więc kiedy już to odmierzyłem, to biorę wodę destylowaną i postaram się to rozpuścić. Wracam za chwilę. Ok, wróciłem i mam ciepły roztwór siarczanu miedzi. Więc teraz pierwszym krokiem w zasadzie właściwego doświadczenia będzie odmierzenie 60 ml 25% amoniaku. Oczywiście roztworu wodnego. Amoniak, najlepsza substancja, każdy kto mnie zna osobiście, ten wie. Więc odmierzam. Profesjonalnie oczywiście. Dobra, więc teraz rzeczą, którą muszę zrobić, jest wlać ten amoniak do siarczanu miedzi, więc aż wezmę telefon, bo to jest dosyć ładne. Ok. No. Tworzy się piękny, ciemno-niebieski kolor, ale też jasno-niebieski. I to wynika z tego, że powstają tutaj dwie rzeczy. Pierwsza rzecz jest to wodorotlenek miedzi 2. Druga rzecz, ta ciemno-niebieska, to jest właśnie odczynnik Schweizera, czyli tetraaminodiakłomiedź, a w zasadzie jej też wodorotlenek. Źle nagrałem. Żeby wszystko przereagowało na pewno. Wygląda na to, że jest wszystko dobrze, aczkolwiek dodam jeszcze troszkę amoniaku, więc zatrzymam. Teraz przygotowuję roztwór 16 gramów wodorotlenku sodu. Więc tutaj mam te 16 gramów.
Zamieszam, zagrzeję i jak to się zagrzeje, to to dodam do roztworu miedzi, który wciąż jest o tutaj. I tutaj widać warstwę właśnie tetraamino di aqua miedzi. I tutaj widać wodorotlenek miedzi, który z jakichś przyczyn nie przereagował. Dodanie wodorotlenku sodu sprawi, że cały ten kompleks ciemno-niebieski powinien się zniszczyć i zmienić w zwykły wodorotlenek miedzi oraz siarczan amonu, więc sprawdzamy. Powinien to być taki piękny, jasno-niebieski kolor. Rozpuszcza się, rozpuszcza. Powiedzmy, że wystarczy. Tak, na wszelki wypadek. No bo teraz nasz produkt końcowy, czyli wodorotlenek miedzi, jest w wodzie nierozpuszczalny, czyli można go łatwo odfiltrować. A wszystkie substancje pozostałe są rozpuszczalne, więc nie będzie problemu z ich odseparowaniem. Dobra, więc teraz jak otrzymaliśmy, trochę światło nie ma, otrzymaliśmy już wodorotlenek miedzi, to wystarczy go teraz przefiltrować, więc wracam za chwilę z filtrem. Oto jest końcowy, mniej więcej wysuszony produkt. Powinien mieć kolor mniej więcej taki jak tutaj, ale że to wszystko jest mokre i nie chce się za nic wysuszyć, to ma taki kolor. Dlaczego ten film tak długo zajął? Zajął tyle, ponieważ filtrowanie tego filtrami od kawy było okropnie powolne. I czekałem, aż przyjdzie do mnie moja kolba próżniowa, która już przyszła. Więc przefiltrowałem to przy użyciu starego odkurzacza i kolby próżniowej. Teraz to już jest mniej więcej czyste od jonów amonowych, siarczanowych oraz sodowych, które zanieczyszczały to wszystko. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Cześć.